No siemano, siemano, witam w kolejnym odcinku z openingu. Tym razem będę otwierał 400 Medicine Pouches i zobaczymy, ile się uda z tego wyciągnąć. Czy będziemy stratni, czy też nie. Jeden Medicine Pouch to około 3K chyba bodajże, jak kupowałem. No to w sumie sporą sumę mamy tutaj, nie? 1,2 kk wychodzi za 400. Także szybko wymienię i sprawdzimy, czy się uda wyłapać slug druga. To akurat będę miał na ślimaka. Dobra. Będziemy wymienić, będę wymieniał tak po 50 i będę otwierał po 50, bo kapa nie mam tyle. Sporo ważą te worki, nie? O, ile podłogę poszło. Z tego piórka lecą i w ogóle o łupinki, nie? Po 10k. Także troszkę może coś tam będzie z tego. Właśnie ten Plague Mask może wydropię na Monka. Tam nie mam pełnego outfitu, nie? Może akurat się uda, teraz Bells poleciał. Kurczę, i mamy slug druga pierwszego. 1, 1, 1 i 2 K kosztuje, ja pierdzielę. Na markecie. Może się uda. To w sumie już na plus tak w takim razie to wychodzi. Na to, że już jestem, nie? 140 sztuk ostatnie do wymiany. Chyba już wszystkie pomieszczę w plecaku.
No i mamy 400 sztuk wymienione. Ale w sumie jak do tej pory to tylko jedna Plague Mask poleciała, nie? Chyba że zaraz jakaś druga spadnie od razu. Jest drugi slug drug. Nie no, teraz to na plus na pewno. No i dobra, podsumowując, tutaj widzicie całą masę śmieci. Także te śmieci były tutaj, plus dwa slug drugi, plagułę, maska, 4 bele. Tutaj skrupy są też żółwia, 18 chicken, piórka, honeycomby 11. No i te garlic amulety, to jakaś laleczka, spider silki, kreatura, produkty, GPki jakieś, no i to wszystko 2700, 2 miliony 700 wychodzi, czyli 2,7 kk, czyli w sumie jestem na plus, nie? Na tych medicine pouchach, czyli się opyla otwierać, ale to też zależy od szczęścia. <laughs> No cóż, będę próbował slug druga złapać sobie na tą postać, a maska pójdzie na Monka, żeby dokończyć outfit i mieć aczka z tego, nie? No to dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz, łapeczkę i do usłyszenia.